Wiesz, mów mi co wiesz, a tego co nie wiesz też. Albo się przyznasz, albo ci wrzucę... Co ja mam tam wrzucić jej?
Albo ci wrzucę jedzenie.
Albo ci wrzucę jedzenie.
Wolę jedzenie.
Ty rybo! Mówisz mi rzeczy, których wiesz, a nie wiesz, musisz mu mówić, a ty to nie wiesz.
Tak. Ja wiem, że Neonka, która jest gdzieś tam na dole, była przestępcą i okradła złoto królewskie.
Aha. Zrobiłeś kupę, tak? <laughs> Zrobiłeś kupę, czy nie? Przesłuchuję cię, no też mów!
Tak, zrobiłam kupę.
Właśnie widzę, bo ci lata już takie, takiego czarnego koło pupy. Dobra.
I to było przesłuchanie ryb.
Nie! Teraz tą rybę, mamusię przesłuchamy. Mamusiu, co rządzi, sądzisz o swoim synku?
Że jest, yy, że on ciągle sra.
Aha. No, racja. A co sądzisz o tamtej małej rybce?
Że ona jest kolorowa.
I teraz jak się... A co sądzisz o tym gloniadzie małym? małym?
Pięć kilo tłustej świni.
Mhm. Wyjazd do mojego domu, już! I to było przesłuchanie ryby. Tin.